Z Wandą Nowicką współpracuję od wielu lat. Ona w swojej działalności, najpierw społecznej, a teraz politycznej, zawsze staje po stronie kobiet. Wanda pomaga ludziom, ja pomagam Wandzie.
Wanda Nowicka od wielu lat wspiera i pomaga innym organizacjom i instytucjom, wspiera osoby indywidualnie. Wanda Nowicka pomaga innym, ja wspieram Wandę.
Uważam, że Wanda jest osobą wszechstronnie przygotowaną do pełnienia funkcji posłanki w Parlamencie Europejskim. Jest wykształcona, zna świetnie języki obce, cieszy się dużym autorytetem na forum międzynarodowym. Wanda pomaga, pomagam Wandzie.
Jest osobą godną poparcia, kompetentną, dlatego też uważam, że warto poprzeć w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Wanda pomaga, pomagam Wandzie.
Z samozaparciem, wiedzą, kompetencjami, umiejętnościami i z wielką odwagą zawsze pomagała innym. Ja pomagam Wandzie.
Pani marszałkini Wanda Nowicka jest jedną z niewielu polityczek, na pomoc której ja i całe środowisko medyczne możemy liczyć. Wanda pomaga ludziom, ja pomagam Wandzie.
W ostatnich wyborach głosowałam na Wandę Nowicką. Nie żałuję oddania tego głosu, ponieważ leży jej na sercu sprawiedliwość społeczna i prawa kobiet. Wanda pomaga, pomagam Wandzie.
Wanda nie boi się podejmować bardzo często w Polsce kontrowersyjnych tematów, co nie oznacza, że nie trzeba ich rozwiązywać. Trzeba te problemy rozwiązywać i Wanda nie boi się podejmować właśnie takich wyzwań. Wanda pomaga, ja pomagam Wandzie.
Wanda Nowicka nigdy nie była zbyt zajęta, żeby pomagać ludziom. Ilekroć dzwoniłem jako działacz społeczny, żeby pomogła nam kogoś obronić przed eksmisją, przed krzywdą, potrafiła się ruszyć i natychmiast przyjechać. Wanda pomaga, pomagam Wandzie.
Znamy ją od lat, wspiera nas, naszą fundację, nasz zawodowy Teatr Osób Niepełnosprawnych. Będziemy głosować na panią Wandę Nowicką, nie tylko ja, ale też nasi niepełnosprawni aktorzy. Wanda pomaga nam, my pomagamy Wandzie.
Wanda Nowicka jest na pewno tą polityczką, która problemy rozwiązuje i widzę ciągłość między tym, co robiła przed polityką, w czasie polityki. Wanda pomaga, pomagam Wandzie.